Jan Brzechwa, Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na boku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz, to zwyczajne kłamstwa przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada i w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana, u stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha, po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo, sprowadzono straż ogniową, przecedzono wody sitem, a co ryb złowiono przy tym. Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.